Katarzyna Nowocin-Kowalczyk. Dwa lustra. Mówi się, że oczy są oknem duszy. I patrząc komuś w oczy, możesz zobaczyć prawdziwą osobę. Możesz spojrzeć w jej duszę. Bo oczy, tak jak i serce, nie kłamią. Ale zdarza się, że patrząc w czyjeś oczy, możesz zobaczyć tam siebie. Odbić się w czyichś oczach, jak w lustrze. Zobaczyć tam swoje światło i swój cień. Mówi się wtedy, że właśnie spotkały się dwa bliźniacze płomienie. Jedna dusza w dwóch ciałach. Dwie połówki tego samego jabłka. I zdarzyło się, że pewien przyjaciel podarował mi dwa stare, być może starsze ode mnie, identyczne lustra. Były w kiepskim stanie, choć piękne. Widać było, że sporo przeszły, wiele historii widziały i niejednym oczom służyły. Przyjęłam prezent z wdzięcznością i postanowiłam przywrócić im dawny blask, odmłodzić je. Najpierw zajęłam się pierwszym lustrem. Zdjęłam ramę, wyczyściłam papierem ściernym, pomalowałam, wymieniłam deseczkę z tyłu. Synek powiesił na ścianie. Drugie lustro przez rok stało zapomniane za kanapą. Aż któregoś dnia poczułam, że czas je także odmłodzić. Czyściłam ramę tak mocno i z takim zapałem, że aż mnie ręce bolały. Ale zrobiłam to. I byłam dumna ze swojej pracy. Wiszą teraz na dwóch sąsiednich ścianach, a jedno odbija drugie. Jak dwa bliźniacze płomienie, jak dwie połówki jabłka. I szczęśliwe opowiadają sobie swoje historie, ciesząc się z bycia razem. Lustro jest czymś magicznym. To jakby brama do innego świata. Patrzysz w nie codziennie, ale czy naprawdę widzisz w nim siebie prawdziwego, czy tylko kogoś, kogo chcesz widzieć? Czy widzisz siebie prawdziwego, czy aktora? Postać, którą grasz. Spójrz w swoje oczy i poczuj, co w nich zobaczyłeś. Światło czy mrok? Prawdę czy fałsz?